W związku z tą niedzielą Dobrego Pasterza mamy taką właśnie Ewangelię, fragment z dziesiątego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, gdzie Jezus nazywa siebie dobrym pasterzem. Chciałbym, drodzy, żebyśmy z tej prawdy, z tego, z tej dzisiejszej niedzieli Dobrego Pasterza wyciągnęli dwa zasadnicze wątki, istotne i ważne. Pierwszy to taki, że radosny, drodzy, radosny i trzeba, żebyśmy ucieszyli się i to usłyszeli i abyśmy wyrazili naszą wdzięczność i zobaczyli tę naszą sytuację. A ta sytuacja jest radosna, bo to jest Ewangelia, czyli dobra nowina. Brzmi ona tak, drodzy, mamy pasterza. Mamy pasterza, nie jesteśmy sami. Nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. Jest z nami On, pasterz. Jesteśmy zaopiekowani. Mamy przewodnika. Nie jesteśmy tutaj sami. Tym przewodnikiem, drodzy, jest Jezus Chrystus, Syn Boży, ten, który dla nas i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego stał się człowiekiem. Po to przyszedł, aby stać się Emmanuelem, czyli Bogiem z nami. Nie tylko przyszedł, drodzy, do nas, nie tylko nas pojednał z Ojcem, przekazał nam swoją Ewangelię, swoją naukę, ale pozostał z nami, pozostaje z nami, bo obiecał, wstępując do nieba, nie pozostawię was sierotami, oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Nie jesteśmy sierotami. On jest dla nas dobrym pasterzem. Ta jego dobroć wyraża się w tym, jak sam zresztą mówi, że życie swoje oddaje za owce, czyli za nas. Życie swoje. On nie jest najemnikiem. Najemnik to ten, który widząc nadchodzącego wilka ucieka. Dlaczego ucieka? Dlatego, że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. On nie jest najemnikiem, jest dobrym pasterzem, a dobry pasterz daje życie swoje za owce. Jemu zależy na nas, na naszym dobru. On nas broni przed wilkami. Sam powiedział, nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich.
On przyszedł po to, abyśmy mieli życie i mieli je w obfitości. Każdy z nas, drodzy, kiedy tak się głębiej zastanowimy nad sobą, nad swoim życiem, nad swoim ludzkim życiem, każdy człowiek taki uczciwy przed sobą przeczuwa, że jego życie nie ogranicza się do doczesności, że jesteśmy wezwani do czegoś więcej, do nadprzyrodzoności. Święty Stanisław Kostka, młody nasz święty patron młodzieży, wyrażał to w powiedzeniu: do większych rzeczy zostałem stworzony. I właśnie Jezus przyszedł po to, aby otworzyć przed nami bramy życia nadprzyrodzonego, aby nam powiedzieć, że nie tutaj tylko na ziemi wyczerpuje się sens naszego życia. Przyszedł po to, aby dać nam udział w życiu Bożym. Święty Leon powiedział: Bóg stał się człowiekiem, aby człowiek mógł stać się Bogiem. Tę prawdę dzisiaj wyraża drugie czytanie, fragment listu, pierwszego listu świętego Jana Apostoła, który mówi do nas: najmilsi, popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec, zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. I rzeczywiście nimi jesteśmy. Obecnie, umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się to objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Więc drodzy, jesteśmy na razie na tym etapie tutaj. Jeszcze na ziemi uczestniczymy w tym życiu doczesnym, chociaż mamy już udział w życiu nadprzyrodzonym, chociaż ono jeszcze się nie wypełniło. Ale w nadziei już wiemy, co nas czeka. Obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się to objawi, będziemy do Niego podobni, gdyż ujrzymy Go takim, jakim jest. Więc, drodzy, ważne jest, żeby wiedzieć, w jakim momencie życia jestem. Jestem co prawda tutaj, ale już sięgam wzrokiem tam, poza horyzont doczesności, bo Pan otworzył nam drogę do nieba. Dał nam udział w życiu nadprzyrodzonym. Posłał nam swojego Ducha Świętego, a ten Duch sprawia w nas Jego życie. I trzeba, drodzy, żebyśmy tak żyli właśnie, jakoś w jakiejś mierze żyjemy tutaj i zajmujemy się sprawami tego świata, Ale trzeba tak się zajmować sprawami tego świata, żeby właśnie osiągnąć życie wieczne. Święty Ignacy Loyola powiedział: człowiek po to został stworzony, aby Pana Boga swego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Pan Jezus zresztą to potwierdził w Ewangelii, czy właściwie no, pierwszy to wyraził słowami: cóż za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał, a na swej duszy stratę poniósł. Co da bowiem człowiek w zamian za swoją duszę? I drodzy, to jest prawda, którą przeczuwamy. Zresztą to święty Augustyn powiedział: niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. I doświadczają tego, drodzy, którzy tutaj na ziemi próbują zaspokoić swoje pragnienia i wydaje im się, że to jest możliwe, a jednak odkrywają prawdę, że, że czegoś im brakuje, że jest w nich jakaś pustka. Mamy przykłady ludzi bardzo bogatych, którym nic nie brakuje, mają tyle pieniędzy, że mogą sobie na wszystko pozwolić, a jednak często nie są szczęśliwi. To są często idole młodzieży, ci artyści, czy tam ich piosenkarze, jacyś sportowcy, którzy często nadużywają alkoholu, nadużywają narkotyków. Często ich życie kończy się samobójstwem nawet. To przedziwne. Mają szmalu tyle, że właściwie to mogą na nim spać, a jednak są nieszczęśliwi. Odkrywają tę, tę prawdę, drodzy, że właśnie, którą święty Augustyn odkrył. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Bogu. To święty Ignacy. Człowiek został stworzony po to, aby Pana Boga swojego poznał, czcił, służył Mu i przez to zbawił swoją duszę. Więc, drodzy, Jezus przyszedł po to, aby nam otworzyć te bramy. On mówił, że jest bramą, przez którą kiedy wejdziemy, to zostaniemy nasyceni, bo znajdziemy paszę, pokarm, który nas zaspokaja. On jest tym, który nas wyprowadza na żyzne pastwiska. Sam powiedział o sobie: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. On jest dobrym pasterzem.
I to jest, drodzy, pierwszy punkt tej, to co chcę dzisiaj powiedzieć w związku z tą niedzielą Dobrego Pasterza, żebyśmy ucieszyli się, żebyśmy się upewnili, że mamy pasterza, mamy przewodnika, nie jesteśmy sami. Drugie, drodzy, drugi wniosek, czy drugi punkt, to może trochę trudniejszy. No bo Pan Jezus mówi tak: ja jestem dobrym pasterzem i mam swoje owce, a moje owce słuchają mojego głosu, znają mnie i idą za mną. No drodzy, więc teraz jest pytanie, czy ja należę do owiec Chrystusa? Czy ja chcę należeć do owiec Chrystusa? Czy słucham głosu pasterza i idę za nim? Owca, drodzy, owca wie, że sama sobie nie poradzi. Sama jest bezradna. Miałem kiedyś taką przygodę, drodzy, dość przykrą dla mnie w poprzedniej parafii, robiąc szopkę bożonarodzeniową, wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić żywą szopkę przed kościołem. I pożyczyłem dwie owce, żeby w tej szopce w zagrodzie były. Więc tam od znajomego, który miał stado owiec, no, pożyczyłem dwie owce. I drodzy, jedna z nich uciekła. Uciekła. Tak była przestraszona, że no, przeskoczyła tak, takie wysokie ogrodzenie, że ja bym się nigdy nie spodziewał, zresztą nikt się z nas nie spodziewał, co może owca ze strachu, z lęku. Więc przeskoczyła to ogrodzenie i uciekła, uciekła do lasu. Szukało jej pół parafii. <laughs> I nie znaleźliśmy, drodzy, i ta owca zginęła. Nawet ją widzieliśmy, tam niektórzy ją widzieli, jak, ale no nie miała zaufania, nie chciała podejść. Właśnie, nie słyszała głosu pasterza. Może gdyby ten pasterz przyszedł i zaczął wołać, może by do niego przyszła. Ale obcy zaczęli ją szukać, więc nie podeszła. I zginęła. Owca sama zginie. Musi być w stadzie i musi być zaopiekowana przez pasterza. Więc pytanie, drodzy, czy ja chcę nale- należeć do owiec, czy ja chcę uznać tę prawdę, która jest niełatwą prawdą, czy ja chcę być owcą, to znaczy chcę być zależnym, czy ja chcę być owcą, która uświadamia sobie, że sobie sama nie poradzi, że sama zginie.
Dzisiaj nam, drodzy, chce się wmówić, że jest odwrotnie, że właściwie to masz być niezależny, że masz realizować siebie, swoje pragnienia. Nie masz słuchać innych. Nie słuchaj innych. Sam wiesz lepiej, co jest dla ciebie lepsze. Dzisiaj żyjemy w takich czasach, drodzy, że właśnie nam chce się mówić, człowiek wie lepiej. Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. Chcę być niezależny. To ja chcę decydować sam o sobie, o swoim życiu. Chcę chodzić swoimi drogami. Tak często się mówi i ludzie do tego dążą dzisiaj. Chcą być niezależni. Odrzucają wszelkie autorytety. Nikt mi nie będzie narzucał jakiegoś zdania. No więc właśnie, drodzy, czy ja chcę być mm, owcą? Dzisiaj człowiek chce być mądrzejszy od Boga. Dzisiaj człowiek chce się postawić na miejscu Boga i powiedzieć, to ja będę decydował, co jest dobre, a co złe. I zobaczcie, drodzy, że to się realizuje także w naszym kraju. Bóg mówi, nie zabijaj. A ludzie mówią, a ja będę zabijał do dwunastego tygodnia życia. Bo tak sobie powiedziałem. I nikt mi nie będzie mówił, że, że ma być inaczej. Ja chcę decydować, kiedy wolno, a nie wolno zabijać. Skoro mówię, że wolno, to znaczy, że wolno. Albo Bóg mówi, co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. A człowiek dzisiaj mówi, a, a co to? Ja sobie będę tutaj decydował, kiedy mam odejść, kiedy nie odejść. Nikt mi nie będzie mówił, że, że coś jest nierozdzielne. To tak w kontekście dzisiejszego jubileuszu, pięćdziesięciolecia małżeństwa Ewy i Romana. Coraz rzadsze. Bo człowiek mówi, nie będę słuchał Boga. No więc, drodzy, pytanie jest takie, czy ja chcę słuchać Boga, czy ja chcę należeć do owiec? Owca jest pokorna, drodzy, a człowiek dzisiaj nie chce być pokorny. Nie chce być pokorny. Dzisiaj bardziej przypominamy tego syna marnotrawnego, który idzie do ojca, mówi: Ojcze, daj mi część swego majątku. Chcę ze swoim życiem zrobić to, co mi się podoba. Chcę opuścić dom ojca.
No i opuścił, bo ojciec szanuje wolność dzieci. No ale jak na tym wyszedł, to wiemy. I niestety tak często źle wychodzi na tym człowiek, na, tej, na tym pragnieniu niezależności. Dlaczego? Dlatego, że drodzy, nie wiemy, co jest dla nas lepsze. Nam się wydaje, że to jest dla nas lepsze, ale nie wiemy, co jest dla nas lepsze. Nie wiemy. Jest taka scena w Ewangelii, kiedy Pan Jezus, to chyba szósty rozdział Ewangelii Świętego Jana, kiedy Jezus mówi, kto chce mieć życie wieczne, musi spożywać moje ciało i pić moją krew. I mówi Ewangelia, że niektórzy, którzy szli za Jezusem, mówią, trudna jest ta mowa, któż może jej słuchać? I odeszli, i już więcej za Jezusem nie chodzili. Dzisiaj też ludzie mówią, trudna ta Ewangelia, trudne te przykazania i nie chcą ich wypełniać. I Jezus zwrócił się do apostołów, czyż i wy chcecie odejść? A oni odpowiedzieli, Panie, do kogóż pójdziemy? Skąd my mamy wiedzieć, co jest lepsze? A myśmy uwierzyli i poznali, że Ty jesteś świętym Boga. I choć nie wszystko rozumiemy, chcemy należeć do Twoich owiec. Więc drodzy, mamy pasterza. Mamy. Ale czy chcemy być owcami?